Siema, siema widzu, cześć widzu, witam cię widzu, co tam u ciebie widzu, bo u mnie kuźwa tragedia. Jak już mówiłem, na YouTubie nic się nie dzieje, do takiego stopnia nic się nie dzieje, że olejnik, olejnik, słuchajcie tego, olejnik, czyli przydupa z Kruszwila oraz kamerzysty jest na czasie, tak dokładnie. Yy, tak, dosłownie nic się nie dzieje na tym YouTubie i olejnik jest na czasie, to, to naprawdę dużo oznacza. Że jest susza na całym YouTubie i tym bardziej dla mnie to jest mega ciężki czas, tym bardziej z tym kuźwa daily, bo muszę wam wyciągać dosłownie z tyłka, kurde, content, ale, ale daję radę. <laughs> dwa tysiące dwudziesty już jest wystarczająco słabym rokiem i już myślimy, że świat się dosłownie kończy i nagle dwa tysiące dwudziesty daje wisieńkę na torcie, czyli olejnika na czasie na YouTubie. <laughs> Ale akurat dzisiejszy film bardzo mnie zainteresował, bo olejnika film nazywa się Dlaczego Kruszwil i kamerzysta się rozstali. Ja, ja bardzo jestem wielkim fanem o, jakby kamerzysty i Kruszwila i mega mnie to smuciło, że się rozstali, dlatego chciałbym się dowiedzieć. A olejnik to jest taki cymbałek, który no, no jedzie czterdzieści na godzinę i nie potrafi wyhamować B M W, które ma pewnie jakieś lepsze klocki niż, yy, wiecie, Cinquecento czy coś tego typu. No, no ja, ja dalej nie mogę przeżyć tego, no miał wypadek, tak? No i jakby... Okej, dobrze, że wszyscy są zdrowi, ale to jest cymbał. Ja nie wiem, pewnie siedział na story, czy na Instagramie, czy nie wiem, na YouTubie, nie, nieważne gdzie siedział, ale na stówę to nie było, to nie był wypadek, to było, to było, to był debilizm po prostu, no patrzcie. No kuźwa, no widzicie, czterdzieści na godzinę i chłop nie wyhamował. Ja nie, na, na sto procent nie patrzył przed siebie, pewnie oglądał y, reklamy, billboardy czy coś, <laughs> nie wiem, na pewno nie patrzył na drogę. Chłop dosłownie zaczął hamować, może jak był dwa metry od auta. No to jest naprawdę cymbał nad cymbałami i sobie chyba prawo jazdy w chipsach znalazł, naprawdę. To są właśnie tacy e, kierowcy, dobra. <laughs> Mniejsza już z tym, nikomu nic się nie stało, olejnikowi troszeczkę chyba w głowę zaszkodziło. No i nagrał film Miałem wypadek. Nie, czekaj, ty, to zły film. Yy, nagrał film Dlaczego Kruszwil i kamerzysta się rozstali i to zobaczymy, ale tak samo ja na przykład mógł nagrać film Dlaczego moi widzowie nie lubią, znaczy lubią, bo wy lubicie moje ciuchy, ja dobrze wiem o tym, wy ga- gałgany jedne, więc wbijajcie na te zebranka i kupujcie, bo kurde, no dosłownie macie do końca tego tygodnia, więc przynajmniej zobaczcie, żebyście potem nie żałowali, jak zobaczycie swojego kolegę, że tak ładnie wygląda, a wy nie, bo nie macie takiego czegoś pięknego. <laughs> Nie no, ale tak na serio, to jakbyście mogli zostawić lajka jeszcze przed tym, bo ja was y, ba bardzo rzadko, ja praktycznie wcale was nie proszę o lajki, okej? To nie jest tak, że co odcinek was proszę i wy nie zostawiacie tego kuźwa lajka. To nie byłoby problemu, jakbyście po prostu zostawiali, tak?
A więc zaczynamy. Pierwsze pytanie, jakie masz do mnie, ziomek?
Jak się czujesz?
Czuję się znakomicie. <laughs> Dobra, lecimy dalej. To była taka rozgrzewka. Dobra.
Yy, jakbym normalnie nagrywał jedno pytanie, bo jak ja nagrywam jedno pytanie, to co drugie pytanie to jest albo Zebo, ile masz pasków, Zebo, jesteś biały w czarne, czy czarne białe paski, albo jak się czujesz, no naprawdę. <laughs> I on to wstawił do filmu, to jest właśnie poziom, nieważne, to prawie. <laughs>
Lata spędzone z chłopakami oceniam naprawdę bardzo fajnie, było to super przeżycie i było to coś innego, bo nie każdy w takim wieku mógł w ogóle czegoś takiego doświadczyć. Byłem od samego początku
Czego doświadczyć, że twoi więksi kumple się nad tobą znęcają przed kamerą? No okej, może przed kamerą rzadko kto to doświadcza, ale w sumie w szkole czasem tak się zdarza, no niestety. Więc nie jesteś wyjątkiem, po prostu dawałeś sobie to robić dla fejmu, jesteś takim tylko wyjątkiem, że ty dosłownie to chciałeś, a inni tego nie chcą. Poza tym chłop ma jakieś kurde energetyki, ja nie wiem co to jest, ale e, ogólnie mówiąc o energetykach, fuj, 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 tylko G B S, pamiętajcie widzowie, jeżeli pijecie energetyki, to, to wy grzech popełniacie, naprawdę, no G B S to jest jedyny jakby sposób na życie teraz, mój przynajmniej, bo to ma dość, że pięć razy więcej kofeiny, to jeszcze jest zdrowszy niż jakiś energetyk, tam jakieś słodziki dają jakieś cukry i tak dalej, a tak to sobie robisz G B S-ika i jest fajnie. <laughs> Kod zebo dwadzieścia procent zniżki oczywiście, pamiętajcie.
powsta- powstawania kanału, który pobił wszystkie rekordy w Polsce. Nawet Friz takich rekordów nie pobił, bo można, jak, jeśli wiecie, to Marek był pierwszym kanałem, który tak szybko zdobył tyle subskrypcji, a Friz na YouTubie jest już yy, no jakiś czas był, zanim tyle wbił.
Yy, no ja bym nie powiedział, że Kruszwil pobił wszystkie rekordy, aczkolwiek no w tym czasie może tak, no ale jednak Friz to jest dosłownie, ja nie wiem, to jest jakiś kurde tyran czy coś tego typu, naprawdę, on, on miażdży cały YouTube. Ja, ja nie mam pojęcia, jak trzy miliony osób polskich ogląda jego filmy, yy, skoro jest tylko milion osób chyba w Polsce, z tego co pamiętam. Więc pewnie po prostu ktoś z zagranicy go ogląda i sobie tłumaczy. Kumacie, on jest tak fajny, że ludzie dosłownie tłumaczą sobie jego filmy, no to jest naprawdę inny poziom. <laughs> Ale nie, on tak gada o tych rekordach, jest taki dumny, jakby to był jego sukces, coś tego typu, a tak naprawdę nie. Każdy dobrze o tym wie, że głową operacji był kamerzysta, a Kruszwil był aktorem, no i w sumie, no dzi- dziwnie mi to mówić, ale to kamerzysty zasługa i Kruszwila, a ty jesteś tam, byłeś po prostu takim popych- popychadłem i tyle. A teraz nawet jak robisz filmy o tym, że miałeś wypadek, to to nie generuje wyświetleń. Musisz ponownie gadać o swoich byłych kumplach, żeby były wyświetlenia i ich używać jako clickbait i tak dalej. No, dziwne.
Więc yy, pobiliśmy ten rekord i jestem z tego dumny, że udało nam się coś takiego w ogóle osiągnąć. Wszystkie lata wspominam bardzo miło. Wiadomo, czasami były jakieś zgrzyty, czasami nie, ale takie jest życie, tak bywa.
No ja też bym bardzo dobrze wspominał to, że byłem dosłownie jakimś służącym mojego kolegi i jeszcze dałem sobie ogolić brwi i siebie na łyso i dosłownie robić ze siebie pośmiewisko dla zysku w sumie moich kolegów, no bo to oni na tym najbardziej zyskali, ty może okej, pomogłeś swoim kolegom lub tam zyskałeś, nie wiem, stówę czy tam tysiaka za to, że zgoliłeś sobie brwi, ale czy to było warte?
Ale jak najbardziej wspominam je super.
Zgadza się, dużo razy przez filmy Marka musiałem być wzywany na komendę. Na przykład za filmem jak Karzeł jeździł Jaguarem. Zostaliśmy wezwani, bo mianowicie ktoś zgłosił, że Karzeł jeździ autem.
Oj Jezus, to ominęłem dosłownie strzał, bo ja pamiętam, że pisałem, żeby właśnie ich y, karzeł, jak to oni na niego mówią, bo ja nie mam pojęcia, jak on się nazywa, dlatego, że oni dosłownie go nazywają karzeł, to jest smutne troszeczkę, ale właśnie do niego napisałem, czy chce może Cinquecento się przejechać, ale pamiętam, że on zapytał się, ile mu płacę, ja takie, nie, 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 dziękuję, dobra, elo. <laughs>
Czy pan jest normalny? Czy wy jesteście wszyscy normalni? Jeśli myślicie, że ja specjalnie wjechałem komuś w dupę zderzaka, żeby nagrać film i przy tym skasować sobie przód auta i wydać cztery tysiące na to, żeby wymienić zderzak, polakierować go, wymienić chłodnicę, wymienić belkę, jeszcze czekać bez auta, jeździć taksówkami, to nie, mylicie się. Kto by był taki normalny, żeby coś takiego zrobić?
To znaczy, kto by był taki nienormalny, żeby to zrobić i sądzę, że ty. Olejnik jest typem człowieka, który spowodowałby wypadek i tak masakrycznie narzekałby, że to nie jego wina i jeszcze wrzucił to na stop chama. Ja, ja, na sto procent. <laughs> No bo kumacie, tutaj już widać, że to auto stoi lub bardzo pomału się porusza, a olejnik dalej full gas w ogóle nie hamuje i nie hamuje dosłownie po, po dwóch, po trzech sekundach ogarnia, że to auto zahamowało. No na pewno siedział na telefonie, na sto procent. Albo po prostu to jest dowód, że ma lagi mózgu. <laughs>
Jak mówiłem na wywiadzie z Nerwem, który macie w opisie, byłbym pewnie na hotelarstwie i sprzątał po kimś pokoje. No i robił za przynieś, podaj, pozamiataj, więc cieszę się, że tego nie robię. Jak na razie jestem youtuberem. No i tyle, no i jest spoko, wiecie o co chodzi, byki.
To już jest choroba influencerowska, czy jakkolwiek to można nazwać, że jest wielką gwiazdą, jest youtuberem. Białas fajnie nawinął tutaj.
Żyje się dobrze, jak gdybym typie miał iść do pracy na etacie, to kurwa po prostu bym poszedł, bo jestem normalnym chłopakiem.
A niestety Olejnik choruje na taką chorobę, która nazywa się Jestem influencerem do końca życia. I chłop dosłownie wszystko będzie robił, tylko żeby być tym youtuberem do końca życia i będzie doił, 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 pomimo tego, że ta krowa już nie będzie dawać mleka.
No i robił za przynieś, podaj, pozamiataj, więc cieszę się, że tego nie robię.
<laughs> W ogóle typek chyba w jakiejś innej rzeczywistości, na jakiejś innej planecie dosłownie mieszka, no bo nie wiem jak wy, ale według mnie Olejnik jest największym podaj coś tam, co on tam gadał, na YouTubie. Dosłownie on był służącym Kruszwila i kamerzysty, więc to hotelarstwo w sumie mu się przydało. <laughs>
Byłbym na hotelarstwie jakimś tam. Nie podobał mi się ten kierunek nigdy. Cztery lata męczarni w technikum. A i tak tego technikum nie ukończyłem, bo w drugim semestrze rzuciłem szkołę i skończyłem liceum, więc Mądry ja, mądry ja.
Okej.
Dużo osób z was czeka na to, żebym odpowiedział, dlaczego Kruszwil i kamerzysta nie nagrywają, a ja byłem od samego początku i wiem dokładnie, co tam się działo, więc... Yy, mądry ja.
Jak nie wiecie, o co chodzi, chodzi o pieniądze. On tam pierniczy, że niby coś tam z dziewczyną, ale tak naprawdę obydwoje po prostu chcieli pójść we własną stronę i pierniczy o tym, że Kruszwil przez trzy lata, kumacie, i mi się nie chce w to wierzyć i nigdy w to nie uwierzę, że Kruszwil, sam Kruszwil, czyli aktor tego Kruszwila i tak dalej, montował filmy przez trzy lata. No nie ma szans. Miał milion subów i jeszcze nie miał montażysty. No, no naprawdę jego filmy nie były takie wymagające, żeby montować, więc raczej montażystę bez problemu by znalazł, ale nie chce mi się w to wierzyć, zgaduję, że wszystko przez pieniądze, nie, nie, nie chce mi się nawet y, go słuchać, on gada jakieś y, głupoty i jest nudny i po prostu chciał fajny tytuł, ale nie chciał zranić ani jednej, ani drugiej strony, y, więc nie powiedział tak naprawdę, co się tam stało, no bo nigdy pewnie się nie dowiecie, tylko tam y, la, lał wodę, czy jak to się tam mówi. Y, tylko dlatego, że ani kamerzysty, ani Kruszwila nie chciał zranić i tak naprawdę nigdy się nie dowiemy, ale mniejsza z tym, przynajmniej się dowiecie, że jest praktycznie ostatni dzień tego dropu na zebranka, y, glow dropu, haftu świecą, świecącego się kuźwa w ciemności, więc kupujcie, ja idę, widzowie, wbijajcie tam na zebranka, lajkujcie film, jakbyście mogli, widzimy się na Discordzie, bo dzisiaj po tym filmie robię taki odcinek, czy coś tego typu, gdzie macie jedną szansę, żeby mnie rozśmieszyć, bo chcę sobie umilić dzień i jeżeli mnie rozśmieszycie, dostajecie pięćdziesiąt złotych.